Jest to projekt, który jest nacelowany na badanie, jak kraje radzą sobie z odpowiedzią przeciwko COVID dziewiętnaście. Jest on bezpośrednio związany z pandemią i ma właśnie, e, powiązania ze szpitalem, czyli patrzy się, jaka jest jakość hospitalizacji, długość hospitalizacji w kowid, jak ona ewoluuje, e, poprawą diagnostyki, czyli sprawdzenie, jak się zmienia wirus, sekwencjonowanie, wrażliwość wirusa na leki, sekwencjonowanie, czyli badanie zmienności samego wirusa, to o czym mówimy, nowy wariant kowida, e, a ten projekt jakby pokazuje, jak te warianty się zmieniają w wielu krajach europejskich. No i także komponenta, której my w Polsce nie prowadzimy, ale którą prowadzili Niemcy, e, komponenta badania kowida w szkołach i to było w ogóle bardzo ciekawe, były specjalne lizaki do wczesnej detekcji zakażeń SARS-CoV dwa, e, u dzieci. E, jaki jest przebieg tego projektu u nas? My, e, do projektu rekrutujemy zarówno osoby przebywające w szpitalu z rozpoznanym zakażeniem SARS-CoV dwa, z i bez zapalenia płuc, e, a także, e, pracowników ochrony zdrowia, którzy albo przebyli COVID, albo byli zaszczepieni. E, więc z jednej strony właśnie badamy przebieg, ciężkość, e, to jak się pojawiają inne zakażenia, e, w kontekście zakażeń SARS-CoV dwa, a u pracowników ochrony zdrowia patrzymy, jak wygląda odpowiedź poszczepienna, czy ona jest efektywna, skuteczna, jak działa, e, ich układ immunologiczny. I trzeci, e, trzecia część tego projektu, którą realizujemy, to kohorta P A S C, czyli kohorta post-COVID. Jak wiemy w tej chwili, COVID wiąże się z powikłaniami, z powikłaniami na przykład mózgowymi, tak zwaną mgłą mózgową, kiedy ludzie, e, zapominają albo bardziej zapominają, albo są bardziej depresyjni. E, czasami są powikłania sercowo-naczyniowe, sa-, czasami są powikłania prozakrzepowe, takie jak udary i zawały. I to wszystko jest badane właśnie w ramach tej komponenty obserwacji post-COVID, czyli P A S C. Impact projektu. Impact projektu jest istotny. E, on wpływa właśnie na przyszłe przygotowanie wszystkich krajów, czy też większości krajów europejskich do nowych pandemii, nie tylko w tej chwili odzwierciedlając zmienność wirusa, e, SARS-CoV dwa i jego ważność, ale też budując Tą naszą możliwość odpowiedzi na nowe patogeny, a także na to, jak zachowujemy się w innych infekcjach przenoszonych drogą kropelkową, infekcjach górnych dróg oddechowych, na przykład grypę czy R S V. Jeżeli chodzi o przełożenie na szerokie społeczeństwo, to na przykład taka możliwość szybkiego wytestowania dzieci przy nowym patogenie będzie bezcenna. Ona w tej chwili już nie jest dla nas tak bardzo istotna, ale właśnie będzie bardzo ważna na przyszłość. Dziękuję Państwu bardzo i także zapraszam ciągle do udziału w tym projekcie, szczególnie pracowników ochrony zdrowia.